Ostatnie 5 lat to czas istotnych zmian w naszej gminie. Wszystkie podjęte przeze mnie działania miały na celu poprawę jakości życia naszych mieszkańców. Czy mi się udało? Ocencie sami. Warto wspomnieć, że oprócz szerokiego zakresu prac inwestycyjnych udało się też pozyskać nowych inwestorów. Powstały nowe miejsca pracy w naszej gminie. Pomimo pandemii i wojny w Ukrainie kontynuowaliśmy współpracę zagraniczną z miastami partnerskimi. Udało się też podpisać kolejne porozumienie o współpracy, tym razem z amerykańskim miastem Roswell w stanie Nowy Meksyk. Nasze działania na rzecz gminy i jej mieszkańców zostały dostrzeżone na arenie ogólnopolskiej i zaowocowały wieloma nagrodami. My jednak nie spoczywamy na laurach, przed nami kolejne wyzwania i kolejne inwestycje do zrealizowania, jak chociażby budowa kręgielni, zagospodarowanie pozyskanych bezpłatnie 8 hektarów gruntów nad jeziorem, czy dalsze wspieranie jednostek ochotniczych straży pożarnych. Bardzo ważny jest dla mnie zrównoważony rozwój naszej gminy, dlatego inwestycje realizowane są zarówno w mieście, jak i na terenach wiejskich. Wspieramy naszych mieszkańców na różne sposoby, dostrzegamy potrzeby i wspieramy każdą grupę społeczną. Każdy z Was jest dla nas ważny. Nie udałoby się tyle osiągnąć, gdyby nie udana współpraca z radnymi, sołtysami, przewodniczącymi osiedli, dyrektorami jednostek organizacyjnych gminy, ale przede wszystkim z naszymi mieszkańcami. Dziękuję za te wspólne 5 lat. Dziękuję za spotkania, uwagi, komentarze. Były one dla mnie niezwykle cenne. Praca na rzecz naszej małej ojczyzny jest wymagająca, ale daje też ogromną satysfakcję. Cieszę się, że wspólnie z Państwem mogę przyczyniać się do jej rozwoju.